Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. Dzisiaj otworzymy sobie dwie duże puszki, w każdej osiem saszetek i cztery limitki. One tak samo jak te małe puszki są w trzy D. Dobra, to może od tej jaśniejszej za-, zaczniemy. Na początku cztery limitki. Patrick Schick z Bayeru Leverkusen, Hato z Ajaxu, Mike Maignan z Francji i Lamine Yamal z Barcelony. I powinno być osiem saszetek. Zgadza się. I druga. Na limitkach dwa razy Sporting, Trincao oraz Quenda. Alexander Arnold z Realu Madryt i Messi z Argentyny. I się zgadza, osiem saszetek. To najpierw te z lewej może. I mamy logo Bayeru Leverkusen. Fans, e, ten podstawowy Araujo, niebieski Barcola i trzy bazówki, w tym Botafogo, Vitinho. Tutaj Titan Marquinhos z P S G, fans zwykły Pascal Gross i to jest czerwony Sadio Mane z Al Nassr i trzy bazówki Botafogo brak niestety.
Tutaj Declan Rice, eliminacja do Mistrzostw Świata. Dwa fansy i oba z Francji, podstawowy Mbappé i niebieski Zidane. I do tego trzy takie bazówki. Tutaj Magician Dani Olmo. Zwykły fans Phil Foden z Anglii. Karta Jewel Rafinha z Barcelony. I trzy bazóweczki bez Botafogo niestety. Tutaj eliminacje do Mistrzostw Świata z Argentyny. E, a kto? Enzo Fernandez. E, fans zwykły Morgan Rogers z Anglii. I fans niebieski Alexis McAllister. A na bazówkach Botafogo brak niestety. Tutaj Dominator Santiago Jimenez. Dominatorów jeszcze nie było. Dwa fansy. Jeden zwykły Lautaro Martinez z Interu i czerwony Donnarumma z P S G. Takie trzy bazówki. Road to FIFA World Cup z Francji Kone. Na fansach e, zwykły Alisson i niebieski e, Doué. Na bazówkach brak Botafogo. No ale za to tutaj już Titan z Botafogo, Barboza. Dalej, o i już widzę bardzo fajna saszetka. Oprócz Botafogo jest też różowy fans Hato z Ajaxu i zwykły fans Ronaldo z Al Nassr. I takie trzy bazówki. I znowu różowy fans, tym razem Szoboszlai z Liverpoolu. Na zwykłym fansie Donnarumma. Road to FIFA World Cup Otamendi z Argentyny i Botafogo Mastrian, Mastriani na bazówce. I takie dwie inne bazówki.
Czyli różowe fanse były tylko w tych saszetkach, w których było Botafogo. Tutaj Dominator Lautaro Martinez z Interu. Henrik Larsson, to jest Barcelona Fans, legenda. I kolejna legenda Fans, tym razem niebieski, e, Schneider. I na bazówkach Brahim Diaz, Royal i Berghuis. Tutaj Road to FIFA World Cup Mbappe. Emiliano Martinez z Argentyny, fans. Joel z Realu Madryt. Rodrigo. I takie trzy bazówki. E, Road to FIFA World Cup Myles Lewis-Skelly z Anglii. Fans favorite Enzo Fernandez z Argentyny. Joel Vinicius z Realu Madryt. I takie trzy bazówki. Magician Marcos Llorente z Atletico Madryt. Magician tutaj. Fans zwykły Sadio Mane z Al Nassr i Quenda Sporting. I na bazówkach Nadir, Terrier, tak, Terrier i Ortega. Tutaj Koundé, Road to FIFA World Cup, Fans Rodri, zwykły, czerwony Bastoni z Interu i na bazówkach Artur z Bayeru Leverkusen, Thiaw z A C Milanu i Schouten z P S V.
Tutaj mm, Titan Ryan Flamingo z P S V. Ruud van Nistelrooy z Realu Madryt, legenda. Sergio Aguero, legenda Atletico Madryt. I takie trzy bazówki. Dobra, ostatnia saszetka na dzisiaj. Road to FIFA World Cup Simon z Hiszpanii. Fans Lewandowski z Barcelony. Niebieski fans Tchouaméni z Realu. Dwie bazówki zwykłe i jedna z Botafogo. Wiktor. Dobra, jutro będą pewnie multipaki, e, a dzisiaj w sumie to już by było wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!